Przygotowania zaczęliśmy pod koniec stycznia. Trenujemy 3 razy w tygodniu, do tego czwarta jednostka dochodzi sparring w weekend, zazwyczaj w soboty. Graliśmy już 4 sparingi. Wyniki były różne, ale przede wszystkim teraz patrzymy na grę, na to, żeby zgrać paru młodych chłopaków, bo tutaj z juniorów wchodzi 3 chłopaków i będą nam potrzebni, żeby uzupełnić kadrę. Jeżeli chodzi o przygotowanie, jeszcze wracając do przygotowań, no to trenujemy na hali, trenujemy na sztucznym boisku, także to, co mieliśmy do zrealizowania, myślę, zrealizowaliśmy. Liga rusza za 2 tygodnie, tak, pierwszy mecz gramy w Studzionce. Jeżeli chodzi o cele, pan pytał o cele też, na pewno chcemy się bić o jak najwyższe miejsca, ale myślę, że utrzymanie tej pozycji, którą teraz mamy, byłaby dla nas sukcesem, bo drużyny, które są, jeżeli chodzi o drużyny z miejsc 1-3, to są naprawdę mocne drużyny, a na jesień graliśmy z nimi wyrównane mecze. Co prawda żeśmy z tymi drużynami, które są przed nami, przegrali, ale mecze były wyrównane, dlatego takim celem dla nas byłoby teraz zrewanżować się tym drużynom i postarać się o zwycięstwa w tych spotkaniach na szczycie, nazwijmy to. Z różnych przyczyn kadra troszkę moim zdaniem się osłabiła, bo odszedł od nas Tomek Reguła, który grał wszystkie mecze, taki defensywny pomocnik. I z paru chłopaków, powiedzmy, zrezygnowało. Takich, którzy mniej grają, kontuzje również tutaj mamy w zespole i musimy czekać, aż po operacji barku podstawowy tam stoper wróci. Musimy jakoś łatać, mówię, przede wszystkim próbujemy to zrobić młodzieżą i myślę, że młodzież w Jejkowicach stoi na dobrym poziomie i myślę, że chłopcy dadzą radę uzupełnić kadrę, bo już w sparingach pokazywali, że naprawdę potrafią grać w piłkę. Być może uda nam się jeszcze ściągnąć 2 chłopaków, którzy trenują z nami z Rowu Rybnik juniorów. Też by się na pewno przydali, byliby wzmocnieniem.